Witajcie! Dziś chciałem Wam zaprezentować mieszkanie znajdujące się na czwartym piętrze bloku położonego w samym centrum Lublińca. Zapraszam do obejrzenia mieszkania. Mieszkanie ma pięćdziesiąt siedem metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, zatem jest to idealna propozycja dla osób poszukujących komfortowego miejsca do życia w dogodnej lokalizacji. Składa się z trzech pokoi, łazienki oraz balkonu. Mamy zatem dużą powierzchnię do wykorzystania według własnych potrzeb. Zostały zapewnione wszystkie media, między innymi instalacja gazowa, która odpowiada za ogrzewanie. Podłoga w kuchni oraz łazience została pokryta płytkami, co ułatwia utrzymanie czystości. Zapraszam teraz do obejrzenia łazienki. Zobaczmy teraz, jak wyglądają pokoje. Tutaj podłoga została pokryta panelami utrzymanymi w bardzo dobrym stanie. Bardzo dużym atutem, jeżeli chodzi o to mieszkanie, jest bliskość wszystkich instytucji publicznych, sklepów, aptek, szkół, co ułatwia codzienne życie. Dodatkowym atutem jest także spokojna okolica, idealna dla osób ceniących ciszę oraz bezpieczeństwo oraz dostępność ścieżek rowerowych, które pozwalają aktywnie spędzać czas. W cenie mieszkania znajduje się także komórka w piwnicy, w której możemy przechowywać różne rzeczy. Dostępna jest także rowerownia i suszarnia, które są ogólnodostępne. Pozwalają one, y, wykonywać codzienne czynności. Jeżeli jesteście zainteresowani mieszkaniem, zapraszam Was serdecznie do kontaktu, abyście mogli dowiedzieć się więcej oraz umówić się na prezentację.